Tysiące, dziesiątki tysięcy młodych ludzi bierze udział w mszy świętej w internecie.
Chrystus umarł, Chrystus zmartwychwstał.
Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa.
Artur, przyszykuj kadzidło.
Co ja na to? Jestem absolutnie przeciw. Dlaczego? Drodzy, no dla mnie to jest trochę tak, jakby ktoś przespał się z czyjąś dziewczyną i powiedział: słuchaj, no myśmy to tylko odgrywali, tam nie było nic poważnego. Myśmy robili to, co wy tam normalnie w pokoju, ale w tym, wiesz, to nie było głębi, bo to ty nie byłeś, tylko ja tam byłem, więc to, wiesz, to, to nic takiego. Drodzy, msza święta jest zbyt święta, żeby z tego robić grę komputerową. Słowa konsekracji to są najbardziej intymne, czyli te, które ksiądz wypowiada podczas przeistoczenia. To są najbardziej święte, najbardziej intymne słowa, jakie Bóg dał człowiekowi. Po nich Jezus przychodzi na ziemię. No i wypowiadanie ich w trakcie jakiejś gry jest dla mnie totalnym przegięciem. No ale proszę księdza, przecież wielu księży, jak było młodych, też bawiło się w odprawianie mszy świętej. Drodzy, jest różnica między robieniem czegoś w pokoju, a robieniem na kamerkach w internecie przed kilkudziesięcioma tysiącami osób. I żeby było jasne, ja tych chłopaków z archidiecezji gnieźnieńskiej naprawdę bardzo szanuję. Ja czytałem ich oświadczenie prasowe, że oni to wszystko robią po to, żeby ewangelizować. Że oni do tego wszystkiego podchodzą bardzo serio i poważnie i w ten sposób chcą mówić o Panu Bogu. I to jest absolutnie fenomenalne i super. Mało tego, uważam, że jest to świetny kierunek, świetna droga. Na tym Discordzie oni docierają do masy osób, których nie ma w kościele, docierają do swoich rówieśników, których prawdopodobnie większość nie chodzi na katechezę, więc to jest mega, super pozytywne i w ogóle rewelacyjne. E, tylko uważam, że to nie powinno pójść aż tak głęboko. To znaczy uważam, że wszystkie modlitwy, które organizują, no oni tam mają codziennie Anioł Pański chyba, e, litanie do Najświętszej Maryi Panny, wieczorem apel jasnogórski, różaniec. I na to też przychodzi masa osób. I to jest super. I według mnie to jak najbardziej powinni robić dalej i do tego nie mam absolutnie żadnych <laughs> zastrzeżeń. Mało tego, uważam, że dalej powinni tworzyć te wszystkie wirtualne kościoły, które naprawdę tworzą rewelacyjnie. Niech nawet wszystkie ornaty, wszystkie kielichy też tworzą, to też jest super. I niech w tych wirtualnych kościołach organizują wspólne modlitwy, jakieś zwiedzania, no to wszystko będzie super. Bo drodzy, są modlitwy, które może odmawiać każdy wierzący, są jakieś nabożeństwa, które może prowadzić każdy. To jest piękne, to jest super. W maju wiele osób się gromadzi przy figurkach Najświętszej Maryi Panny bez księdza, wspólnie modlą się litanią. To jest rewelacyjne i też mega piękne.
Więc mnóstwo rzeczy można wspólnie robić, jest mnóstwo modlitw, które można wspólnie odmawiać. W kościele naprawdę można się przejść po to, żeby pozwiedzać, podziwiać architekturę i można wytłumaczyć komuś, kto tam jest po raz pierwszy albo wpada okazyjnie, że tu jest ołtarz, tam jest tabernakulum, tam jest kadzidło, nawet można krzyknąć: Artur, przygotuj kadzidło i tam sobie rozpalić kadzidło. No, robić <laughs> masę śmiesznych, fajnych rzeczy, które oni też robią. I uważam, że to jest mega potrzebne i mega super. I nawiązując do niedzielnej Ewangelii, uważam, że taka działalność to jest trochę takie bycie współczesnym Janem Chrzcicielem, który mówił o Jezusie po to, by właśnie przygotować ich na spotkanie prawdziwego Pana Jezusa. Więc taka ich działalność naprawdę uważam, że mega duży, fajny potencjał i może się przyczynić do nawrócenia wielu osób i tego im jak najbardziej życzę i z całego serca wspieram i o to się będę modlił. Ale tą granicą jest właśnie Eucharystia, bo ona jest zbyt święta, żeby to mogło tak jak teraz wygląda. I mówię to wszystko z troski, ale także z obawy, w jaką stronę to, jeżeli się tego jakoś nie przehamuje, pójdzie. Podzielam też obawy Idy Nowakowskiej, która w ostatnim pytaniu na śniadanie właśnie mówiła, że ona się zastanawia, czy następnym punktem nie będzie spowiedź, że będą teraz wirtualne konfesjonały, no i chłopaki na Discordzie będą mówili, że są księżmi, teraz kto chce, niech przyjdzie do niej do spowiedzi i będą udzielali rozgrzeszenia i też mówili, to tylko i wyłącznie zabawa, to tylko i wyłącznie trening. No nie no, są rzeczy, które może robić tylko ksiądz, czyli sakramenty i masa innych, które może robić każdy, do, do których nie trzeba być księdzem. I to wszystko chłopaki niech robią w internecie tak samo dobrze, jak robili do tej pory. To tyle ode mnie. I drodzy, jeszcze dwa zaproszenia. Pierwsze to oczywiście wszystko w związku z tym, że podkreślę, nasza fundacja po jedenastu miesiącach oczekiwania w końcu została zarejestrowana. Organizujemy we wtorek dwudziestego czwartego stycznia w Piastowie konkurs kolęd i pastorałek. W jury będzie Edzio i na koniec wystąpi też Edzio. Przy okazji będziemy tam zbierali fundusze na dofinansowanie wyjazdu na Światowe Dni Młodzieży dla młodzieży, która potrzebuje tego wsparcia. Także kto by chciał wystąpić i miło spędzić czas, to zapraszamy serdecznie. Szczegóły na tych moich socjalach, no i na stronce na blokach kropka p l. I drugie zaproszenie dla wszystkich studentów, czy tam w ogóle osób pełnoletnich, którzy chcą tanio podróżować, no i też się modlić. Zapraszamy na wspólny wyjazd do Jordanii. czternastego osiemnastego lutego. W planach oczywiście codziennie msza święta, modlitwa, ale też i sporo zwiedzania. Nigdy w Jordanii nie byłem, ale mówili, że jest fajnie. No i co mega sympatyczne, są bardzo tanie bilety lotnicze. Teraz kosztują chyba około trzech stów w dwie strony. Także cały wyjazd dzięki temu, mamy nadzieję, uda się ogarnąć właśnie tak w kwocie między siedem a dziewięć stów. Szczegóły też tam będą u mnie na socjalach, także kto może niech wpada. A i jeszcze trzecie ogłoszenie, ale to jeszcze zobaczymy, będzie chyba też jeszcze wyjazd dla młodzieży, tylko że taki krótszy w ferie, w sensie w terminie ferii dla województwa mazowieckiego. I tu też ta informacje będą u mnie na socjalach, kto może, to po prostu też serdecznie zapraszam. Tyle ode mnie, posłuchajcie Kingi. Do zobaczenia. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, witajcie bardzo serdecznie. Chciałabym się podzielić z Wami przemyśleniami odnośnie czytań na dzisiejszą niedzielę. W psalmie refren bardzo mocno nam pokazuje, na czym powinniśmy się w tych czytaniach, myślę, skupić. No i też ogólnie po prostu w naszym życiu. Mianowicie brzmi on tak: Pan moim światłem i zbawieniem moim. Pan jest moim światłem, On oświeca moją drogę, moje życie, On pokazuje mi, jak w tym życiu powinienem podążać i On jest moim zbawieniem. Bóg przychodzi dzisiaj do mnie, do Ciebie konkretnie. I dalej w Ewangelii czytamy, że lud, który siedział w ciemności, ujrzał światło wielkie. To On jest tym światłem i Jego powinniśmy do naszego życia przyjmować. On mówi do nas: nawracajcie się, bliskie jest Królestwo Niebieskie. Nawracajmy się dzisiaj, teraz. Przyjmujmy Go do naszego życia. I w, w dalszej części Ewangelii widzimy powołanie apostołów, gdzie Jezus mówi konkretnie do uczniów: Pójdź, pójdźcie za mną, a uczynię was rybakami ludzi. Daje im konkretne predyspozycje, konkretne powołanie, a oni natychmiast poszli za Nim. Oni nie czekali i zastanawiali się, a co jeśli, a co... Nie, oni zrobili to natychmiast. Zostawili swój biznesik i poszli za Jezusem. I to jest naprawdę piękna prawda, e, która pokazuje nam gdzieś, jak my jako uczniowie e, Jezusa powinniśmy za Nim podążać. Powinniśmy robić to natychmiast, ufać temu, że On jest naszą światłością. I w ostatniej części Ewangelii czytamy, że Jezus głosił Ewangelię o Królestwie i leczył wszelkie choroby i wszelkie słabości wśród ludzi. On przychodzi dzisiaj do ciebie, uleczy, uleczyć cię z twoich wszelkich chorób ducha, chorób fizycznych. On chce przemieniać twoje życie. On chce sprawiać, że będziesz żył w blasku Jego chwały. I to jest taka, myślę, że piękna prawda, która w dzisiejszych czytaniach mocno nam pokazuje, że Pan jest moim światłem i moim zbawieniem.